Oprócz licznych obowiązków służbowych, mundurowi z Ostródy znaleźli czas, by uczcić Święto Niepodległości. 8 listopada w hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji odbył się 14. turniej służb mundurowych w piłce siatkowej o Puchar Burmistrza Miasta.
Są to drużyny reprezentujące powiatową policję, powiatową straż pożarną, ratownictwo medyczne oraz ochotniczą straż pożarną w Ostródzie. Gramy cztery drużyny, grają systemem każdy z każdym do dwóch wygranych setów, ewentualnie trzeci set do 15 punktów. No i rozstrzygnięcie nastąpi w takim systemie, że kto zdobędzie więcej punktów, ewentualnie stosunek setów zadecyduje na drugim miejscu, kto wygra ten turniej.
Zaciętej rywalizacji na boisku nie brakowało i choć drużyn nie opuszczały dobre nastroje i panowała przyjacielska atmosfera, każdy w głębi serca chciał wygrać. Tego typu spotkania mają służyć integracji.
Jest to super sprawa, ponieważ no, integrujemy się w ten sposób dzięki temu sportowi, bo na ogół po części to czasami zanika, a jest to turniej, który jest pielęgnowany od x czasu już, w którym muszę się pochwalić, że też na bieżąco brałem udział. W tym roku niestety zdrowie nie pozwala, ale jest naprawdę chwała tym ludziom, którzy to organizują, bo to jest super sprawa.
Po rozegraniu wszystkich spotkań puchar wywalczyła drużyna Ochotniczej Straży Pożarnej. Drugie miejsce zdobyli koledzy po fachu z państwowej jednostki. Trzecie miejsce zajęli policjanci. W tym roku tabelę zamknęli ratownicy medyczni.
My z racji, że tak powiem, pracy w ratownictwie medycznym, no trochę, że tak powiem, pracujemy dużo, jeżeli chodzi o ilość godzin, więc tego czasu jest niewiele. Też nie ma czasu, żeby tak ten zespół też zebrać do kupy i wspólne treningi przeprowadzać systematycznie, także spotykamy się tak naprawdę no, w tym składzie <laughs> raz w roku i to jest taki jakby nasz tradycyjny tutaj występ coroczny. Nie gramy w zespole na co dzień takim, jakim teraz gramy na turnieju, tak? To jest taki w sumie zlepek osób, które spotykają się raz w roku w tym składzie.
Policjanci, strażacy i ratownicy medyczni doskonale zdają sobie sprawę, że sport to zdrowie, a w przypadku wykonywanych przez nich zawodów z aktywnością fizyczną są za pan brat i mają nadzieję, że każdy z nich będzie brał przykład, bo sport można uprawiać bez względu na wiek i wykonywany zawód.